Projekt Komisji Europejskiej Horyzont dwa tysiące dwadzieścia to jest inicjatywa, która powstała z szeregu wcześniejszych doświadczeń i prób pracowników Instytutu uzyskania grantów ze środków zewnętrznych. Projekt, który złożyliśmy, umocowani tymi wcześniejszymi doświadczeniami, dotyczy bardzo ważnego zagadnienia, jakim jest wykorzystanie technologii informacyjnych, cyfryzacji w procesach komunikowaniu o zdrowiu. Realizacja projektu rozpoczyna się pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Uniwersytety przedstawią zakres swoich badań i analiz prowadzonych w różnych grupach wiekowych nadawców, odbiorców komunikatów i w różnych też zakresach komunikowania o zdrowiu. Efekty tego projektu będą do uchwycenia w dwóch płaszczyznach. Pierwsza to jest taka, że projekt służy wypracowaniu pewnych strategii, może aplikacji mobilnych, które by umożliwiały komunikowanie o zdrowiu, czyli byłyby rodzajem alternatywy dla technologii pięć G, bo byłyby bardziej dostępne, a jednocześnie mniej wzbudzały lęku w związku z naruszaniem prywatności danych, no, poczuciem stałego inwigilowania. Drugim efektem jest to, że w projekcie przewidziano fundusze na wzmocnienie jednostki kierującej konsorcjum w zakresie projektowania, zarządzania i pozyskiwania środków z Unii Europejskiej. I to jest bardzo istotny element. Ten projekt zatem w tej drugiej części nazywa się twinning właśnie przez to, że, że określa również drugą płaszczyznę praktyczną, pragmatyczną działania badań naukowych.